Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję Kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Kochani, nie będę dzisiaj mówił na temat Ewangelii. Dlaczego? Już za chwileczkę wam tutaj wyjaśnię. Mamy w Kościele, jeśli chodzi o Piotra i Pawła, mamy jeszcze dwa święta, w czasie których wspominamy i Piotra, i Pawła. 25 stycznia nawrócenie świętego Pawła, kiedy to brzmi szczególnie czytanie z dziejów apostolskich, jak to pod Damaszkiem został Paweł powalony na ziemię i spotkał Chrystusa i to zmieniło jego życie. 25 stycznia święto nawrócenia świętego Pawła i miesiąc później, 22 lutego, mamy święto katedry świętego Piotra. I wtedy w sposób szczególny właśnie obchodzimy to wydarzenie, ten fakt, że Jezus powiedział do Szymona: ty jesteś opoka, na tej opoce zbuduję kościół, tobie dam klucze. I trochę się usprawiedliwiam, że dlatego też dzisiaj nie chcę tego wątku poruszać. Niech to słowo w nas brzmi, niech ono brzmi we mnie, w tobie dzisiaj, w czasie twojej modlitwy. Niech ci się przypomni, żeby dzisiaj szczególnie za następcę Piotra się pomodlić, za papieża Leona, by w nim płonął taki sam ogień Ducha Świętego, jaki płonął i w Piotrze, i w Pawle. Niech to słowo w nas brzmi. A dzisiaj chciałbym was zaprosić do takiej podróży przez słowo, byśmy odwiedzili trzy więzienia. Będzie historia o trzech więzieniach. Zgadzacie się? Nie macie wyjścia.
Kochani, o pierwszym więzieniu, pierwsze więzienie w Jerozolimie. O nim słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Do tego więzienia trafia Piotr, Herod go aresztował i Piotr jest w więzieniu. W jakim jest stanie? Patrząc na osobowość Piotra w Ewangelii, na jego gwałtowne emocje, właśnie, że raz mu się te emocje pojawiały takie, raz inne, mam takie niejasne podejrzenie, chociaż tego tutaj nie widać w tym słowie, że Piotr mógł się lekko podłamać. Jest chwila po tym, czy jest kilka dni po tym, jak już pierwszy z apostołów został skazany na śmierć, słyszeliśmy, Herod ściął mieczem Jakuba. Pierwszy z 12 już zginął. Teraz Piotr trafia do więzienia. Mało komfortowa sytuacja. Nie? Może się domyślać, aha, skoro jednego z naszej nie tylko dwunastki, ale z pierwszej trójki, nie? Już zlikwidowano, to być może będę następny. Być może emocje Piotrowi siadły, może i nie. Natomiast nie widać go, nie widać, żeby w tym więzieniu się modlił. Piotr śpi. Śpi to śpi dosyć mocno, bo kiedy pojawia się anioł i próbuje go obudzić, to ma małe kłopoty z tym obudzeniem, bo czytamy w Dziejach Apostolskich, ładnie nam tutaj łagodnie to święty Łukasz przedstawia, trąciwszy Piotra w bok, obudził go. Trąciwszy w bok. Wiecie, w Starym Testamencie mamy kilka takich historii, kiedy pojawiał się anioł i musiał kogoś, i zapisane jest, trącić w bok. Na przykład Eliasz nad potokiem, kiedy jest w depresji, bo ucieka przed królem i nie daje się obudzić. Mamy taki zwrot, że anioł trąceniem w bok obudził Eliasza. Tam dosłownie to brzmi, czy to oznacza to trącenie w bok, że anioł z całej siły kopnął w to miejsce, gdzie kończą się plecy. Więc rozumiecie, że no nie wypada, żeby tak dosadnie tutaj w Piśmie Świętym było napisane, dlatego jest tak ładnie trąceniem w bok. I tutaj zobaczcie, mamy też tę sytuację, że anioł trąceniem w bok obudził Piotra. No kopa mu zasadził <laughs> po prostu. Wstawaj, chłopie. Więc to, że Piotr śpi tak mocno, że nawet ciężko go obudzić, ja domyślam się, że raczej ma te nastroje mocno, uciekł w sen po prostu. Ale o czym mówi ta historia? Ta historia mówi o sile modlitwy wspólnoty. I dlatego ona dla mnie jest zawsze taką wielką inspiracją, jak wielka jest siła modlitwy wspólnoty. Bo czytamy, usłyszeliśmy przed chwilą, strzeżono więc Piotra w więzieniu, a Kościół modlił się za niego nieustannie do Boga. Nie przez 5 minut. Kościół modlił się nieustannie do Boga. Wiecie, fascynuje mnie zawsze, mnie to będzie poruszało chyba, jak wielka jest właśnie siła modlitwy wspólnoty, jak wierny jest Bóg, który obiecał, że tam, gdzie dwaj lub trzej zebrani są w imię moje, tam jestem pośród nich. I dodał, jeśli dwaj o coś na ziemi zgodnie prosić będą.
to wszystkiego użyczy im Ojciec. Słuchajcie, to jest tak czaderska <laughs> obietnica. Jeśli dwaj o coś zgodnie prosić będą, wszystkiego użyczy im Ojciec. I tu mamy taką historię. Nie dwaj, ale cała wspólnota jerozolimska, Kościół modli się nieustannie za Piotra. On być może nie ma siły się modlić, on sobie śpi, nie? Anioł go nie może dobudzić. Wspólnota się modli i następuje cud uwolnienia z więzienia. Otwierają się wszystkie drzwi, opadają kajdany. Jest to piękne świadectwo. Ja tak się tym ekscytuję, jak widzicie, bo jestem też poruszony tym w naszej parafii. Mieliśmy już kilka takich sytuacji, kiedy dostaję telefon czy prośbę taką osobistą. Proszę księdza, spotykamy się, dodatkowa msza święta i modlimy się, bo jest potrzebna modlitwa o zdrowie takiej czy innej osoby. I są wśród nas takie osoby tutaj, które tego doświadczyły. I kiedy się spotykaliśmy tutaj, czy tu, czy w Dzierżowie, i była msza święta i jednogłośnie, zgodnie wołaliśmy jako Kościół do Boga. I widzimy dzisiaj, mamy piękne świadectwa uzdrowień. To jest to dzisiejsze pierwsze czytanie i ja dzielę się tym z wami, żeby was zainspirować, ale też chcę, żeby twoja wiara wzrosła. Powtórzę raz jeszcze, jak wielka jest siła modlitwy wspólnoty. Więzienie w Jerozolimie. Drugie więzienie, bardzo podobna sytuacja, chociaż troszeczkę się różni jakby faktami. Więzienie w Filipi. Nie mamy tutaj dzisiaj w słowie, w liturgii słowa o tym więzieniu, ale chcę o nim wspomnieć właśnie, bo sytuacja jest podobna. Mamy uroczystość Piotra i Pawła. Tu mamy Piotra w więzieniu, 12 rozdział dziejów, a 4 rozdziały dalej, 16 rozdział dziejów, Paweł trafia do więzienia. Więc skoro wspominamy o więzieniu Piotra, to wspomnijmy też o więzieniu Pawła. Więzienie Filipi. Dla tych, którzy nie znają historii z 16 rozdziału dziejów, krótki skrót, dlaczego Paweł trafił do więzienia. Trafił tam za skuteczny egzorcyzm. W Filipi była kobieta, która posiadała taką wyjątkową zdolność wróżenia. Czytamy w dziejach, że była opętana przez ducha, który wróżył. Była niewolnicą, więc dochód z tego wróżbiarstwa oddawała swoim panom. I święty Paweł pewnego dnia powiedział do demona: w imię Jezusa rozkazuję ci, abyś wyszedł. W tej jednej chwili demon wyszedł, kobieta straciła zdolność wróżenia i kiedy po kilku dniach jej właściciele się zorientowali, że kasa przepadła, no to nie tylko podburzyli ludzi, jeszcze załatwili z władzami, oskarżyli fałszywie Pawła i Paweł i jego towarzysz Sylas trafiają do więzienia. No mógł się święty Paweł podłamać, mógł mieć nawet pretensje do Pana Boga. Halo, Panie Jezu, ja tu w Twoje imię występuję, głoszę Ewangelię, wypędzam demony i za wypędzenie demonów do więzienia, gdzie Twoja obrona? No, święty Paweł trochę inaczej niż Piotr. Nie poszedł spać. Czytamy Dzieje Apostolskie, rozdział 16, werset 25. O północy Paweł i Sylas modlą się w więzieniu i śpiewają hymny Bogu. Podziwiam ich.
Oni śpiewają hymny Bogu, uwielbiają Boga w tej sytuacji trudnej, w więzieniu, z kajdanami na rękach, być może też na nogach. Uwielbiają Boga. A ilu ich jest? Dwóch. A gdzie dwaj zgodnie o coś prosić będą. Słuchajcie, jak wielka jest siła modlitwy wspólnoty, jak wielka jest siła modlitwy uwielbienia, bo czytamy, że nagle pojawiło się trzęsienie ziemi i nie z dwóch, ale ze wszystkich opadły kajdany. I drzwi się otworzyły. Tam dalej jest piękny ciąg dalszy tej historii o strażniku, który przyjął chrzest. To już wam zostawiam w waszej lekturze. Kto nie zna, niech doczyta, kto zna, niech przeczyta raz jeszcze. Niech ta historia też budzi twoją wiarę. Zobaczcie, te dwa więzienia, Piotr w więzieniu, Paweł w więzieniu, dwie historie o wspaniałej, potężnej, cudownej miłości Boga, który przychodzi do swoich dzieci i uwalnia z więzienia. Uwalnia z więzienia. I śpiewamy też o tym w czasie jednej z pieśni uwielbienia. W ogniu ze mną był ktoś jeszcze. Tam właśnie śpiewamy, że właśnie padł ostatni mur, właśnie padł więzienia mur, kiedy go uwielbiamy, bo On jest ze mną nawet w tym więzieniu. Przed chwilą śpiewaliśmy o tym w psalmie, że kiedy wysławiamy Pana, kiedy wywyższamy Jego imię, On nas wyzwala od wszelkiej trwogi. No, przepiękne obietnice. Amen? Amen. I zapamiętaj to słowo. I życzę Ci, żebyś kiedy znajdziesz się w jakichkolwiek tarapatach, w jakimkolwiek prześladowaniu, w jakimkolwiek też więzieniu, poczujesz się osaczony, poczujesz się bez wyjścia, poczujesz się tak, jakbyś miał ręce i nogi związane. To nie tylko sam, najlepiej jeszcze znajdź drugiego, znajdź wspólnotę i wspólnie wywyższaj Boga i wołaj do Niego. I życzę Ci, żebyś tego doświadczał, że anioł pański otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. I życzę Ci, żebyś był szczęśliwym człowiekiem, który w Panu znajduje ucieczkę i doświadcza wyjścia na wolność. Niech tak się dzieje. Niech to słowo o pierwszym i drugim więzieniu będzie dla Ciebie taką inspiracją do nieustawania w chwilach, kiedy jest trudno. No i trzecie więzienie. Była Jerozolima, było Filippi. Trzecie więzienie, o którym chcę powiedzieć, jest w Rzymie. Więzienie mamertyńskie. Dzisiaj możemy je odwiedzić. Ono znajduje się blisko Forum Romanum, praktycznie przylega do Forum Romanum. Kiedyś wstęp był za darmo, dzisiaj trzeba odżałować kilka euro, żeby zapłacić za wstęp. Byłem w tym więzieniu kilka razy i jeżeli będziesz w Rzymie, zachęcam cię, idź. Nie żałuj tych kilku euro. Idź, wejdź do więzienia mamertyńskiego. To jest loch wykuty w skale pod ziemią. Dzisiaj tam się schodzi po schodkach już zrobionych dla zwiedzających. Kiedyś nie było schodków. Był tylko otwór, przez który wrzucano jeńców, więźniów, a potem na linię ich wyciągano, bo z więzienia mamertyńskiego, w więzieniu mamertyńskim przebywali zasadniczo więźniowie, którzy oczekiwali na wykonanie wyroku śmierci.
I w tym więzieniu, według tradycji, przebywał tuż przed śmiercią i święty Piotr, i święty Paweł. To, co jest piękne, tam jest tylko loch, ale to, co jeszcze jest, to na ścianie tego więzienia jest tylko jedna dekoracja, metalowa płaskorzeźba, która przedstawia, jak święty Paweł chrzci, udziela chrztu strażnikowi tego więzienia. Nie ustawał nawet tam w więzieniu, według tradycji zewangelizował kogoś i strażnik przyjął chrzest. Dlaczego mu wspominam o tym więzieniu? Bo tam zostało napisane dzisiejsze drugie czytanie. Usłyszeliśmy w drugim czytaniu fragment czwartego, ostatniego rozdziału z drugiego listu świętego Pawła, apostoła do Tymoteusza. Właśnie tam, w tym lochu, Paweł dostał atrament, pióro i kawałek pergaminu i tam w ciemnościach, pewnie przy jakimś nikłym płomyku, pisze do swojego ukochanego ucznia swój ostatni w życiu list. Wiecie, dlaczego chcę wam zbudować pewien klimat? Zarówno Piotr, jak i Paweł mają to doświadczenie. Trafiamy do więzienia, ho, Pan Jezus mnie z niego uwolni. Ale tym razem święty Paweł wierzę, że otrzymał to od Ducha Świętego. Ma w sercu potężne przekonanie, że będzie przez ten otwór w suficie wyciągnięty i będzie poprowadzony na śmierć. Tak się wypełniło. Został wywieziony za mury aureliańskie i tam ścięty mieczem. Tak zginął. A teraz zobaczcie, skąd to moje przekonanie, że on już o tym wie. No bo on o tym pisze. Posłuchajcie teraz raz jeszcze tych słów i wyobraźcie sobie, że siedzicie w ciemnym lochu razem ze świętym Pawłem, a on nie tylko pisze, ale wam o tym mówi. Najdroższy, krew moja już ma być wylana na ofiarę. Chwila mojej rozłąki nadeszła. Zobaczcie, on wie, że lada moment jego krew będzie przelana. Chwila mojej rozłąki nadeszła. Jest to o wiele trudniejsze doświadczenie niż tylko trafić do więzienia, bo jest w więzieniu i wie, że jego życie właśnie dobiegło końca. Co więcej, ma bardzo trudne doświadczenie, bo go wielu zostawiło. Być może ma nawet poczucie pewnej klęski. Może przychodziła do niego taka myśl, czy taka pokusa, by oceniać swoje życie jako nieudane. Bo chociaż założył wiele wspólnot chrześcijańskich i pewnie myślał sobie, no tak, gdzieś tam w Koryncie, w Efezie, w Kolosach są ci, którym głosimy Ewangelię. Ale tutaj w Rzymie pisze do Tymoteusza: pośpiesz się, by przybyć do mnie szybko. W pierwszej mojej obronie nikt przy mnie nie stanął, ale wszyscy mnie opuścili.
Wyobrażasz to sobie? Wszyscy mnie opuścili. Tu mamy tylko fragmenty 4 rozdziału. Tam święty Paweł dopisuje: wszyscy mnie opuścili, Łukasz sam jest ze mną. Jedyny, prawdziwy, sprawdzony przyjaciel. Tylko Łukasz został, by odwiedzać tam Pawła. Prawdopodobnie to Łukasz przyniósł mu ten pergamin i pióro, żeby mógł ten list napisać. I został jeszcze Pawłowi drugi taki sprawdzony przyjaciel, właśnie Tymoteusz. Dlatego wiedząc, że za kilka dni może być wyrok śmierci wykonany, mówi: pośpiesz się, by przybyć do mnie szybko. Zobaczcie, w tym takim doświadczeniu, że wszyscy cię opuszczają, to naprawdę można się podłamać i już wpaść w depresję. Gdzie są ci, którzy przychodzili, kiedy działy się cuda? Gdzie są ci, kiedy głosili Ewangelię i wychwalali Boga? Nagle wszyscy odeszli, bo zostałem aresztowany. Można się podłamać, ale święty Paweł dzieli się z nami doświadczeniem bardzo pięknym. Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie. Jak cudowny jest Bóg. Dał Pawłowi siłę, by się nie załamywał. Ale co więcej, Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie, by się przeze mnie dopełniło głoszenie Ewangelii. Kto wie, być może właśnie tu mówi o tym strażniku, którego właśnie ochrzcił. Dopełniło się. Głosiłem Ewangelię ze wszystkich sił do ostatniego momentu. Każdemu, kto się nawinął, <laughs> nawinął się strażnik, jemu też ogłosiłem. Dopełniło się głoszenie Ewangelii i dzieli się tym pragnieniem. Niech wszystkie narody je usłyszą. I w tym wszystkim chcę wam przeczytać jeszcze jedno zdanie, które chyba najbardziej mnie inspiruje, porusza, pobudza i życzę też Tobie, żeby Ciebie też inspirowało. Zobacz, w tym momencie wie, że umrze, wie, że jest sam, Pan go wzmacnia i on nie narzeka, nie biadoli, nie lamentuje, nie jojczy. Ale co pisze? W dobrych zawodach wystąpiłem. Dobre życie miałem. Pan Bóg mnie zaprosił do dobrych zawodów. W dobrych zawodach wystąpiłem. Bieg ukończyłem. Wiary ustrzegłem. A na ostatek Pan da mi wieniec sprawiedliwości. I wiecie, kończąc już to słowo, chciałbym, kiedy będę już wiedział, że odchodzę z tego świata, chciałbym móc tak powiedzieć. Dzisiaj dziękuję Bogu, bo naprawdę ja dziękuję Bogu za posługę, do której mnie zaprosił. I dziękuję Bogu, bo mam piękne życie i piękną posługę, i pięknych ludzi wokół mnie, i pięknych was dzisiaj. Natomiast chciałbym, kiedy już będzie chwila mojej rozłąki nadchodzić, chciałbym powiedzieć, w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem, dopełniłem głoszenia Ewangelii. O to dzisiaj się modlę. Od wczoraj, bo wczoraj już była Wigilia Piotra i Pawła.
I dzisiaj też zachęcam Ciebie, żebyś o to się modlił. Panie, daj mi właśnie to, żebym w dobrych zawodach wystąpił, żebym bieg ukończył, żebym wiary ustrzegł, żebym przekazał wiarę moim dzieciom, moim wnukom, żebym moim życiem głosił tak Ewangelię, żeby się wypełniło wszystko, czego Ty ode mnie oczekiwałeś. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary ustrzegłem. Dziś prosimy Cię, Jezu, przez świętych Piotra i Pawła, dawaj nam doświadczać cudów i uwalniaj nas z wszelkiego więzienia, które stanie na naszej drodze. Ale prosimy Cię o jeszcze większą łaskę. Daj nam dobrze przeżyć nasze życie, abyśmy nie tylko bieg ukończyli szczęśliwie i otrzymali wieniec zwycięstwa, ale byśmy wiary ustrzegli i wypełnili co do jednej osoby głoszenie Ewangelii. Amen? Amen. Niech tak się stanie.